Cześć wszystkim, Diablo czterdzieści K Universe. A w tej chwili pokazuję Wam, jakich farbek będę używał. Niestety a nie wszystkie udało mi się <laughs> za pierwszym razem wsadzić, tu jest większość farbek, ale te, które, które dorzucę później i tak będą pokazane, także nie macie się co przejmować, jeżeli coś przegapiliście. Cały, cały tutorial jest nakręcony w trzykrotną lub czterokrotną prędkością, więc będzie w miarę szybko, choć i tak zajmie to dwadzieścia pięć minut chyba. Także trochę jest. To, co w tej chwili widzicie, to kiepsko wysprejowana figurka, którą kupiłem na Allegro. Figurka jest używana, więc już była posklejana tak jak jest. To, co w tej chwili robię, to używam Imperial Primer do pomalowania tych miejsc, które, no, które, do których nie sięgnął spray. To z jednego bądź drugiego względu. No to może źle miałem ustawioną figurkę, albo z faktu, że ona już była z, pod, z podstawką sklejona ze wszystkim i tak dalej, a starałem się robić ich dużo, bo dużo kupiłem, więc chciałem dużo pomalować za, e, szybko i przez to wyszło tak jak wyszło, czyli dużo białych miejsc. Na szczęście Imperial Primer sprawuje się bardzo dobrze. Niestety nie porównywałem innych takich podkładowych całkowicie um, farb, nie bazowych, tylko tych właśnie całkiem podkładówek. Nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa. Primer, no czyli była podkładówka. Co do primera, nie rozcieńczajcie wodą. Znaczy wilgotny pędzel co najwyżej, ale nie, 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 że tak powiem, nie, uważajcie, bo łatwo zrobić z tego, że tak powiem, prawie że łosza, to znaczy się a, zaczyna się rozpływać, jeżeli za dużo, za dużo wody wsadzicie, to po prostu ma bardzo małą przyczepialność, choć aczkolwiek można jedną warstwę, drugą, trzecią walnąć i, i też będzie ok, ale nie zauważyłem, żeby się grudkował ani nic takiego. Jest dość, dość cienki, a zarazem łatwo przylega do, do powierzchni. Także nie ma z nim, myślę, takiego problemu. Jak widzicie, tutaj mam jedynie wilgotny pędzel, który namaczam w farbie. Oczywiście potem wycieram go jakiś plastikowy podstawkę, żeby rozłożyć farbę równo. A następnie ściągam troszkę z pędzla, żeby nie było zbyt grubo, czyli po prostu ocieram o ten plastik i, i zaczynam e, podkładować. No jak widzicie, tutaj znajduję wszelkie czarne ślady, znaczy wszelkie białe ślady, o tu jeszcze jest pod kołnierzem, jeszcze mi zostało chyba, z tego co e, widzę. No i tam już reszta poszła nie na wizji. Następnie jest podstawowa Caliban Green. Caliban Green najpierw zostawiam sobie na palecie trochę wody, mieszam z wodą i dopiero maluję na figurce, dlatego że farby base'owe A te pierwsze, które będziemy kładły, kładli, są dość gęste i że bardziej żelowate niż farbowate, a jak położycie żel na figurkę, to będziecie mieć takiego bloba. A nikt nie chce mieć grubego bloba, który, że tak powiem, bardziej odstaje od figurki niż, niż ją maluje, tak? To, to z czego tego zawsze chciałem uniknąć, dlatego rozcieńczamy właśnie farby, dlatego teraz już są bardziej rozcieńczone te lajerówki, żeby nie było z tym większego problemu. Base'y jednak no, muszą zostać gęstsze ze względu na swoje właściwości, że muszą dobrze pokrywać zaraz na, na farbę podkładową, czy tę primerową, nie wiem, jak to się nazywa. Hmm. Jak widzicie, całą figurkę maluję tym zielonym rozcieńczonym z wodą. A nie aż tak oczywiście rozcieńczajcie, żeby było, żeby był wash z tego, prawda? To mniej więcej taką, jak, jak namoczycie pędzel, wytrzecie o tę plastikową paletę, ten pędzel z tej wody, to ta, ta kropla, która zostanie, spokojnie można sobie nałożyć kroplę farby i taki mniej więcej jeden do jednego wtedy wychodzi miks, który, który no, się wymiesza razem. Jak widzicie, z mojej mieszanki wyszło tak, że za pierwszym razem figurka nie, nie ma tego koloru, który ja chcę. I bardzo dobrze. Jeżeli wam wyszło w ten sposób, że za pierwszym razem nie macie tego zielonego, bardziej mocnego koloru, to znaczy, że nie, że nie wzięliście zbyt gęstej farby i to znaczy, że, że robicie to dobrze <laughs> zasadniczo. O, dopiero teraz już na drugą, drugi, drugi raz przechodząc na tym samym, zaczyna być lepiej widać ten, ten zielony kolor, który, o który nam chodzi. Ten zielony, który jest Caliban Green, moim zdaniem to jest coś pomiędzy Orc Hide Shade, trochę ciem, troszkę inny Orc Hide Shade. Jest to bardziej Orc Hide Shade jak Dark Angels Green, moim zdaniem. A jest to mieszanka chyba Orc Hide Shade'a z Dark Angel Greenem. Dlatego też, jeżeli przestawiacie się z Dark Angels Green bezpośrednio, to będziecie musieli właśnie zrobić drugi krok, który ja zrobię potem, czyli zwashować to Biel-Tan Greenem, dzięki czemu będziecie mieć taki odcień jak trzeba. I to też dwie warstwy Biel-Tan Greena ja użyłem, żeby, żeby osiągnąć ten efekt, który chciałem. Jak widzicie, tu jeszcze zostały mi parę miejsc do, do pomalowania. Idzie to w miarę szybko. Myślę, że nie, nie ma sensu robić tego w stosunku jeden do jednego prędkościowym. Ze względu na prosty fakt, chyba nawet są trzy warstwy, widzicie. E, ze względu na fakt, że no trwałoby to godzinę czterdzieści samo to nagrywanie, jest to parę miejsc, których nie zrobiłem. Dlatego też, e, znaczy jest parę miejsc, które długo zajmują, dlatego też myślę, że e, nie ma sensu tego robić w stosunku jeden do jednego. Następną farbą, jaką użyję, to właśnie będzie Biel-Tan Green, który Nie tyle, co mi wejdzie w te wszystkie. O, tutaj macie wybór, Nuln Oil albo Biel Tan Green. To zasadniczo wybierzcie sobie, co chcecie, w zależności od jakiego odcień chcecie mieć, żeby ten miał wasz zielony. Czy chcecie bardziej ciemniejszy zielony, czy bardziej taki e, żywy zielony. Jeżeli bardziej taki żywy, to, to Biel Tan Green. Jeżeli bardziej ciemny, chcecie przyciemnić bardziej figurkę, to, to w tym momencie można użyć washa ten Nuln Oil. Ale po Nuln Oilu najlepiej zaraz potem jeszcze jedną warstwę położyć tak naprawdę Caliban Greena, e, żeby troszkę jednak to rozjaśnić w tych miejscach, gdzie są wyżej. Szkoły malowania, z tego co wiem, są różne. Niektórzy bardziej na highlighty, na highlightach polegają, inni e, layerują, czyli nakładają różne odcienie farby w, na przekroju całej płaszczyzny, tak? Czyli jakby coraz jaśniejsze staje się to w zależności, gdzie pada światło. Layering dość dużo czasu zajmuje, a ja to, co Wam tu chcę w tej chwili pokazać, to metoda na, na szybką armię, to znaczy na, na szybkie malowanie i pomalowanie w ten sposób, żeby nie było Wam wstyd za własne figurki, że tak powiem. Nie jest to high quality painting i tak dalej, tylko po prostu wydajne malowanie, które no moim pierwszy raz po prostu podoba mi się, jak, jak wygląda moja figurka, moja armia, którą maluję a właśnie używając tej metody. W tej chwili Warpstone Glow, Warpstone Glow maluję edge, jak widzicie, highlightuję edge. Rozjaśniam tak naprawdę wszystkie, wszystkie edge na całej figurce. To znaczy wszystkie załamania, tak? Wszystkie kąty, które, które występują na figurce, tym maluję. To jest o tyle mała e, różnica między tymi dwoma kolorami, które mam teraz, że można spokojnie zedge'ować, zhighlightować całego, e, całego Marinesa, czyli wszystkie, wszystkie jego kąty i nie będzie to wyglądało jeszcze jak w Tronie. To znaczy, e, wiecie, nie wiem, czy oglądaliście film Tron, jeśli nie, to włączcie sobie, nie wiem, na YouTubie, wpiszcie Tron, zobaczycie te kolory. Będzie bardzo duży kontrast pomiędzy e, kantami a, a wszystkim innym. E, dlatego też ja moim takim moim ulubionym wyglądem, jaki jest, to właśnie zedge'owanie, zhighlightowanie wszystkiego e, tym Moonstone Glowem, a dopiero w następnym kroku, kiedy będziemy mieć jaśniejszy ten e, Moot Green bodajże, rozjaśniam mi edge tylko w miejscach, w których są na rogach i, i że tak powiem, na które może padać światło. Dzięki temu, dlaczego są jaśniejsze. A taki cały edging robię na całej figurce tym trochę ciemniejszym Moon, Moonlight Glowem.
E, dzięki temu no, nie ma tego wyglądu tronowego. Tu trochę to na kamerze może trochę inaczej będzie to wyglądać, będzie bardziej w żółty wpadał ten e, mood, moon, mood, mood, mood green, ale w rzeczywistości wygląda to całkiem przyjemnie i nadaje po prostu naszej figurce z dużej odległości od razu widać, gdzie ma głowę i tak dalej. Nie jest jednym wielkim blobem zielonego, tylko ma te rysy swoje widoczne z dość dużej odległości, co w rzeczywistości, jakbyśmy spotkali kogoś rozmiarów tam dwa metry z hakiem, to byśmy też widzieli na nim z dużej odległości, że tak powiem, gdzie ma hełm, a gdzie co, jakby był nawet cały pomalowany na zielono. Ze względu na to, że kąty zawsze odbijają inaczej światło niż, niż powierzchnie płaskie. Przyjrzyjcie się obojętnie jakiemu e, przedmiotowi tak naprawdę, który choćby no, spojrzycie na biurko, które na pewno macie przy sobie, jak zobaczycie, że światło pada na to biurko, to kąt zaraz zdaje się wręcz biały, białą barwę, którą wam się odbija do, do oka i to widzicie tak naprawdę, to postrzegacie. A tutaj dalej edge'uję um, te nakolanniki i tak dalej, wszystko co tak naprawdę wydaje mi się, że jest dostatecznie kanciaste, żeby poświęcić temu trochę czasu. Um, Tutaj zaznaczam też palce, ponieważ kłykcie i tak dalej, czy jak to się tam nazywa, a też odbijają światło w innym, w innym stopniu niż powierzchnia płaska. Dobijam jeszcze kolejne, kolejne trochę farbki. Delikatnie zawsze, nawet te lajerki delikatnie zawsze robię tą metodę mokrego pędzla, że tak powiem, czyli pędzel jest wilgotny, a, a ja biorę farbkę i ją na palecie najpierw rozgniatam, dopiero potem smaruję na figurkę, znaczy maluję. To, co moje błędy zawsze jak robiłem na samym początku, to przede wszystkim żal mi było trochę farby, muszę przyznać szczerze, na samym początku mojego malowania i myślę, po co to rozciapywać na palecie, przecież można prosto z pędzla malować i tak dalej. No ale to są błędy początkujące, o których mówiłem dawno, dawno temu chyba na, na naszej stronce. Także pamiętajcie, no trzeba to rozsmarować, żeby na pędzlu nie było takiego bloba wielkiego i ta farba musi być farbą, nie może być żelem. Czyli nie może mieć konsystencji żelowej farba, ze względu na to, że nie będzie kryła powierzchni, tylko będzie sama w sobie powierzchnią. Czyli będzie dodatkową warstwą czegoś na figurce, niekoniecznie tego, co byśmy chcieli. O, tutaj zajmuję się już w tej chwili hełmem. Edge'uję na całej powierzchni. Nie ma żadnego skrótu, więc zasadniczo widzicie praktycznie wszystko, co robię. Niestety maluje się to dość niewygodnie, żeby była kamera. Niestety nie zawsze przez to trafiałem w miejsce, które chciałem. No i te moje poprawki są już nie na wizji, bo trochę czasami się trzeba było z nimi namęczyć. No tu jak widzicie nawet nie trafiłem w kamerę.
I to będzie już chyba zaraz koniec Moonstone Glowa. To chyba najwięcej czasu zajmuje. Jak widzicie, zostały mi jeszcze wydechy. Wydechy można zrobić na srebrno, ja je tu na razie zrobiłem na zielono. No i tyle, oglądajcie. Zaraz jak będzie móc, to powiem dalej. Trochę nie trafię. Pamiętajcie, że to mój pierwszy tutorial How to paint. Pamiętajcie też o tym, że tak jak mówię, jest to tutorial, jak pomalować figurkę, żeby nie było iść, żeby nie trzeba było się za nią wstydzić, a nie żeby high, tam high, highest table quality i tak dalej. Nie jest to master painting, jest to zwykłe malowanie. Tutaj Moot Green już nałożyłem na pędzel, teraz ten rozciągam na palecie. Widzicie, przed chwilą był gruby blob na zielono, a teraz już jest cieniutki, zgodny z pędzlem. I tutaj, tak jak mówiłem, tylko takie narożniki, które są na, głównie na światło poddane działaniu, rozjaśniam na ten Moot Green. Ten Moot Green trochę w zielony, w żółty wpada. Nawet się zastanawiam, czy by nie pokryć jeszcze tego glazem, żeby zobaczyć, jaki będzie efekt, ewentualnie jakimś washem. Ale to jeszcze, na razie jestem zadowolony z tego efektu, który mam. Potem pomyślę o innych rzeczach. Także jak widzicie tutaj, nie, nie robię już na całej powierzchniach, tak jak robiłem to z Moonstone Glowem, a jedynie na tych właśnie gdzieś wysuniętych, gdzieś widocznych od góry właśnie, na które może padać światło, przez to, przez to mogą dać inny odcień niż pozostałe, że tak powiem, e, kanty na naszym, na naszym Marinesie. Tutaj nałożyłem trochę za dużo farby i zaraz musiałem zetrzeć szybko palcem. Trzeba szybko reagować, jak już się zaczeka za długo, to, to już nie zejdzie. O, tutaj highlighting na dłoniach, palcach, ramiennik. No tego niepotrzebnie zrobiłem od dołu, ale to już tak byłem wenę. Na kolenniki, na stopie też jeden odcień będzie. Skończyła się farba. Za dużo znowu. Trochę jeszcze bardziej rozjaśnimy te naramienniki, narożniki.
Tutaj tylko na tylko, e, tych dolnych rzeczach, dolnych partiach, które światło zasadniczo nie pada, by tylko konkretnie już e, jakby rogi, które mają kilka, kilka ścian, tak? Czyli coś jest trójkątnym narożnikiem, a nie, e, a nie zwykłym. O, tak to wygląda. Teraz o, srebrny Belcher i malujemy. Tam były pod spodem, pod korpusem jest, znaczy na korpusie, no, w okolicach brzucha tam są metalowe jakieś sprzączki i tutaj bolter też malujemy. No, osobiście wolę metodę bardziej dry brushowania. A właśnie, zapomniałem kupić farby e, z tym dry brushem. E, no, srebrnym, ale to kupię następnym razem. Wolę dry brushować metal, wtedy wygląda on bardziej, bardziej mm, rzeczywiście. No ale tu zrobiłem w tym przypadku po prostu pełne malowanie rozcieńczonym srebrnym. To jest ten Leadbelcher jest bazowym srebrnym i trochę lepiej moim zdaniem się kryje niż sam Bolt Gun Metal. Bolt Gun, jak się rozcieńczył, on się taki robił dziwny. A ten całkiem fajnie wychodzi, no gdyby nie to, że nie trafiał w kamerę, no ale to dopiero teraz zauważyłem. A dokończam tak naprawdę w tej chwili ten bolter na srebrny kolor. Sprawa dość dokładna, więc dlatego chyba przesunąłem ręce. O, teraz się kapłem. I teraz mamy podstawą Zandrsti Dust bodajże. I będę malował na pierśnik, ponieważ u nas w, u Dark Angelsów jest głównie, są trzy kolory. Jest zielony jest dla zwykłej armii, czarny dla Ravenwinga i taki właśnie kościany dla, e, dla Deathwinga. Dlatego też jak maluję na, na pierśniki i tego typu akcesoria, nie maluję na złoto ani na biało, maluję je właśnie na kościany. Teraz Seraphim Sephia, który jest e, kiedyś washem, teraz shade'em. Nadam cień temu, e, tej Aquili, temu orłowi. Widzicie, tego nie trzeba ani rozcieńczać, ani nic tym robić, prosto z pudełka nakładamy na naszego orzełka. Teraz będziemy rozjaśniać Ushtabi Bone'em. I tutaj trzeba uważać, żeby nie, farba nie weszła w te szpary. Tu chcemy zrobić tylko, że tak powiem, tą wierzchnią warstwę naszych, naszego, naszej no, trupiej czaszki i skrzydełek, jak widzicie. Staram się tak, żeby nie zapaćkać tego, co jest pod spodem, tego shade'a i tego base'a, który tam mamy. I tak robię na całej powierzchni tych skrzydełek.
I widzicie, jest pewien, pewien taki już różnica pomiędzy tym, co jest głębiej, a tym, co jest na górze. Niestety ciężko się dostać, jak jeżeli skleicie już bolter wcześniej, przed zaczęciem malowania figurki, ja w tej chwili kupiłem tą figurkę już taką, więc miałem wyjścia. A teraz Screaming Skull, rozjaśnianie tych miejsc, na które pada światło właśnie na górę czaszki, jak i też na końcówki piór, żeby nadać em, tą różnicę barw właśnie, żeby było widać, a, że tam gdzie cieniej, tam, tam jaśniej. Wszystko, co jak spojrzycie na przedmioty, to powinny mniej więcej takie być. Trzeba poobserwować trochę przyrodę i mniej więcej to tak wygląda. No oczywiście ja nie jestem perfekcyjny i nie miałem dobrego dostępu do figurki i tak dalej. Teraz Mephiston Red. Mephistonem robię podkład na cały bolter, który nie jest srebrny, oraz podkład na oczy. To są proste oczy trzykolorowe. A w tej chwili będę malował bolter. Trzeba Mephiston Reda też dobrze rozcieńczyć wodą, to znaczy też pamiętajcie, żeby, żeby była ta kropla tej wody, kropla tego Mephistona, żeby on był płynny, a nie zostawiał śladów, bo jeżeli będziecie używać źle rozcieńczonej farby, to pierwsze co wam się zrobi, to będzie widać, no jeżeli smarujecie coś żelem, bo w tym momencie to jest żel, a nie farba, bez, przed rozcieńczeniem, to jeżeli posmarujecie coś żelem, to będziecie mieć ślady pędzla, jak pomalowaliście tym żelem, tak? Zrobi się farba strukturalna, a nie farba, która kryje powierzchnie płaskie. Tylko też pamiętajcie o tym, żeby, żeby rozcieńczyć. Tylko oczywiście nie przesadźcie z wodą, bo zrobicie łosza i się wam rozmyje i wleje nie tam, gdzie trzeba. Chodzi o to, żeby miało to płynny, aczkolwiek, znaczy nie żelowy, nie żelową formę, a mm, ale też i nie, nie konsystencję wody. To ma ściekać powoli po ściankach, a, a nie, nie być wodą. No to jak widzicie już pierwsza warstwa na czarny tego czerwonego, dość cienko, także to będzie trzeba pomalować jeszcze raz. Że zrobimy spokojnie drugą warstwę. I teraz oczy. Oczywiście nie trafiłem za pierwszym razem, pomalowałem sobie kawałek hełmu. No ale tak to jest, jak człowiek nie widzi dobrze nawet figurki, gdzie maluje. Dlatego jeszcze mi się ręce trzęsą. Więc tak to wygląda. Całe oczy pomalowałem, znaczy całe przesłony na oczy, czyli te a, okular. No i teraz jeszcze raz Mephiston Red na całego boltera, ponieważ chcę mu nadać jednolity kolor. W przypadku, gdy raz pomalujecie rozcieńczoną farbą, to nie będzie to miało tak wyraźnego koloru, będzie to pół, półprzeźroczyste. Pamiętajcie, że wszystkie akryle zasadniczo są przeźroczystymi farbami. Zawsze jakąś tam przeźroczystość mają. Położenie kilku warstw cienkiej farby powoduje, że to jest równe i w jednym kolorze. Jak położycie jedną grubą warstwę farby, czyli nierozcieńczoną wodą, to zobaczycie, że efekt będzie koszmarny. Tutaj Edge highlightuje Evil Sun Yellow chyba? Teraz nie zdążyłem nawet spojrzeć. E, wszystkie naokoło ranty. A potem jeszcze jaśniejszym kolorem e, rozjaśnię tylko te, które są z góry e, i te, na które będzie padać światło. A teraz wracam do Mephiston Reda i z tyłu jeszcze go pomaluję, bo chyba tam zapomniałem. Z tyłu bolter? Tak. Jak widzicie, druga warstwa i już wygląda to ładnie. Jest jedna równa warstwa farby, a nie mam śladów e, po pędzlu, czyli takich rowków wzdłuż całego boltera. O, Evil Sunz Scarlet teraz. No, mieszam go w tej chwili. I rozjaśniam. O, znowu nie trafiłem. Pędzelek mi się rozstroił, więc musiałem go połączyć z powrotem. Maluję przednią część, o, nie widać niestety tego, maluję przednią część oczu do połowy mniej więcej, czyli na całe, całe oko na, na Mephiston, potem jaśniejszy na połowę tego oka, a na sam przód, e, potem White Bear, właśnie Red, który tylko tak naprawdę punkciki na, na samym przodzie, żeby te najjaśniejsze punkty. To jest właśnie w sumie layering. Podczas malowania dopiero zauważyłem, że ten bolter w ogóle nie jest wyświdrowany i wyświdruję go już za wizją tak naprawdę do finalnego zdjęcia, któremu zrobiłem. Ale to się kapłem w trakcie malowania samego boltera, że jest taki. O, a tutaj też tym, co zrobiłem sam końcówkę e, oka, rozjaśniam górne części boltera. A na końcu, bo stwierdziłem, że bolter wygląda zbyt jasno, a tu jeszcze Leadbelcher. Leadbelcher jeszcze pójdzie gdzieś, nie wiem gdzie. A, orzełek został. Aquila pomalujemy na srebrno. Delikatnie, żeby nie wciekła farba do środka. I na koniec Nuln Oilem, bo za jasny jest ten bolter, trzeba go zużyć. Pojechałem po całości, nie tylko metalowe części, ale i też ten, ten czerwony. Nie ten pędzel oczywiście użyłem, ale akurat był pod ręką. Planowałem na początku tylko te metalowe części, a potem pojechałem po reszcie. To taka zmiana koncepcji w trakcie malowania. A teraz Ceramite White i będę próbował zrobić kropkę na oku. Oczywiście nie wyjdzie mi to w ten sposób, więc potem trzy razy będę przemalowywał to oko już poza wizją. Chodzi o nadanie tylko jednej kropeczki. Oczywiście się zrobiło blobek. W tylnej części przeźrocza, dzięki temu wygląda to jak odblask światła i e, takie oczko się fajnie prezentuje wtedy.
O, powtórka. Znowu nie wyszło. Trzeba dobrze pędzel zrobić, no i nie przesadzić z wodą, co właśnie przesadziłem i panicznie odciągnąłem figurkę. Trzy razy pomalowałem potem to oko. Tak wygląda figurka już prawie skończona. E, teraz jedyne, co mi zostaje, to pomalować takie szczegóły jak parchment. Do parchmentu używam najpierw e, Mephiston Reda, potem tym Evil Sunem e, highlightuję górne brzegi. Białe, białe parchmenty, znaczy białe parchmenty podpisuję tam jakimś czarnym tekstem, a następnie pokryję je Seraphim Sephia. I to tyle. Myślę, że dobrze, zobaczcie sobie do końca, a zaraz na końcu też sobie zdjęcia finalnego produktu. Niestety zdjęcia dalej robię kiepsko mimo sugestii Maximusa, ale jakoś to wyjdzie. Także jak widzicie, jest to pomalowanie figurki w sposób prosty, a zarazem dający pewną satysfakcję i ładny wygląd. Oczywiście można na końcu porobić jeszcze jakieś glazy czy, czy washe i tak dalej. No ale tu chodzi o to, żeby jak już będziemy mieć tych figurek trochę tyle, żeby wystawić je na stół, to wtedy możemy się pobawić w jakieś tam ładniejsze malowanie. Zresztą to przyjdzie samo z czasem. Jak będziemy coraz więcej malować, będziemy robić to coraz lepiej. Dzięki. forty K Universe Diablo. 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 Diablo.